Dzień dobry, nazywam się Alicja Szczypiorska, to jest Message for You. A dzisiejsza wiadomość jest taka. Szanuj siebie, jesteś swoim najważniejszym zasobem. Dbaj o ciało i umysł, doceniaj to, co już osiągnęłaś, osiągnąłeś. No dokładnie tak. Nasza energia, czy to pozytywna, czy negatywna, rozprzestrzenia się na wszystko i wszystkich dookoła nas, tak jak kręgi na wodzie, kiedy wrzucimy do nich kamyczek. I jeżeli jesteśmy w dobrym nastroju, mamy dobre samopoczucie, dobrze się czujemy, to zarażamy innych entuzjazmem, radością, zadowoleniem. Natomiast kiedy mamy gorszy nastrój, kiedy źle się czujemy, to tak naprawdę nie mamy co dać pozytywnego, tylko przekazujemy też taką trudną, ciężką energię niezadowolenia, braku satysfakcji, braku energii. Dlatego najpierw zadbaj o siebie. To jest najważniejsze. To tak jak w samolocie, najpierw musisz założyć maseczkę sobie tlenową, a potem dopiero osobie, która od ciebie jest zależna. Tak samo w życiu. Najpierw ta przysłowiowa szklanka musi być pełna, żebyś mógł, żebyś mogła podzielić się nią z kimś innym. Tak samo, jeżeli ty jesteś pusty, pusta, nie masz siły, energii, entuzjazmu, ochoty do życia, to jak się podzielisz? Jak masz dać komuś jeszcze coś z siebie? Jak ty już jesteś prawie cała pusta, pusty. Pomyślcie o tym, dbajcie o siebie, to jest najważniejsze. To jest Message for You i do zobaczenia już wkrótce.